Cześć wszystkim, e, witam Was z powrotem na moim kanale. Słuchajcie, nawet chyba już nie będę próbowała tłumaczyć e, tego, z jaką częstotliwością teraz pojawiają się moje filmy. Próbuję to wszystko sobie wciąż wykminić. E, rzecz pracowania na pełen etat i próbowania być obecną na YouTubie jeszcze tego nie wykminiłam, więc jeżeli ktoś z Was ma pracę na pełen etat i dodatkowo robi swoje kreatywne rzeczy i ma jakieś rady, chętnie je przyjmę. Natomiast dla mnie jest to proces yy, i wciąż staram się zrozumieć, jak mogę najlepiej być tutaj i też yy, pracować na pełen etat. Yy, także jeszcze jest to dla mnie yy, nie do końca jasne. Natomiast dzisiaj przychodzę do Was z filmem o tematyce, w której kierunku teraz mój kanał, myślę, będzie się skłaniać. I jest to rzecz chyba dość naturalna. O tematyce karierowo-motywacyjnej, karierowo-organizacyjnej, e, mianowicie pięć rzeczy, które możecie zrobić w swoich nastoletnich latach, czy jeszcze przed rozpoczęciem pracy, aby sobie tą przyszłość ułatwić. Niezależnie w jakiej dziedzinie chcecie pracować, myślę, że te pięć rzeczy to bardzo, bardzo istotne podstawy, żeby zbudować sobie e, właśnie dobrą taką bazę karierową. Także zaczynamy. Pierwsza rzecz to jest postaraj się zadawać z ludźmi z różnych środowisk. Nigdy nie uświadomicie sobie, ile przed Wami tak naprawdę dróg jest otwartych, dopóki nie będziecie próbować poznawać ludzi i perspektyw z bardzo różnych ścieżek życia. Bardzo jest prawdopodobne, że do Waszej szkoły chodzi na przykład tylko jeden typ ludzi, ale od czego są eventy, od czego są dodatkowe zajęcia, od czego są wyjazdy. Każde doświadczenie, które nie jest siedzeniem w domu, e, może przeprowadzić Was do tego, że poznacie osoby, których zainteresowania, czy może już nawet praca, e, Was zainspiruje i może niekoniecznie będziecie chcieli to robić, ale na przykład później, podążając tą ścieżką, znajdziecie coś, co Wam bardziej pasuje. Ja na przykład, dopóki nie poszłam na studia, nie zadawałam się bardzo z osobami, którym życiem całym była muzyka. E, I dopiero zaczęło się to u mnie na studiach i powiem Wam, że e, wpłynęło na mnie to nie w kontekście zawodowym, natomiast na przykład zachęciło mnie to, żeby z powrotem zacząć grać na pianinie. Nigdy nie wiadomo, jak takie interakcje na Was wpłyną, także to jest jedna, moim zdaniem, bezcenna rada. I to tak. To właśnie tak wygląda, jak jestem nieprzyzwyczajona do nagrywania. Zdążyła mi się wyładować bateria yy, i za ten czas zdążyło się zrobić ciemno. Także wybaczcie, że jest troszkę ciemniej niż yy, przed chwilą. Druga sprawa to jest zawsze staraj się znaleźć nowe sposoby nauki, szkoły, rozwijania się. Ja trafiłam do I B tylko i wyłącznie dlatego, że kiedyś w gazecie bodajże Elle znalazłam artykuł o tym, że istnieje coś takiego jak matura międzynarodowa. Jest to alternatywa, dopiero wtedy robiła się popularniejsza w Polsce do standardowej matury polskiej. Gdyby nie to, że przeczytałam ten artykuł, nie zaczęłabym googlować, czym jest matura międzynarodowa i nigdy bym się nie dowiedziała i nigdy bym się pewnie nie przeprowadziła do liceum gdzieś indziej i poszła do tego programu.
Więc zawsze warto szukać nowych rozwiązań. Może akurat coś w tym roku wyszło ciekawego. Wiem, że na przykład teraz są formaty studiów, gdzie pozwalają Wam każdy rok być w innym kraju. E, kojarzę mm, uniwersytet o nazwie Minerva. E, nie wiem, jakie są o tym opinie. Wiem, że jedna z osób, którą tutaj oglądałam na YouTubie, jest w takim uniwersytecie. Nigdy nie poprzestawajcie na tym, co jest uznawane u Was za tradycyjne i klasyczny sposoby, klasyczny sposób nauki, bo może akurat coś dużo bardziej wartościowego jest tuż za rogiem. Trzecie, niby banał, ale tak naprawdę nie, czyli próbuj nowych rzeczy. Słuchajcie, nigdy się nie dowiecie, w czym jesteście dobre albo dobrzy, dopóki nie wypróbujecie nowych dziedzin, nowych sportów. Jeżeli ktoś ze znajomych czy rodziny Wam proponuje, czy chcecie ze mną iść na przykład na ściankę wspinaczkową, to zawsze mówicie tak. Dlatego, że nawet e, jeżeli Wam się tam będzie w ogóle nie podobało, to pójdziecie raz, wiecie, że Wam się to nie podoba, to jest najgorsze, co się może stać. Najlepsze, co się może stać, to jest to, że Wam się to mega spodoba, będzie totalnie Wasz konik i e, ukieruje to jakoś Waszą karierę. Mówię tutaj o różnego rodzaju aktywnościach, czy znajdziecie coś, co Wasze miasto organizuje, czy może jakaś firma, organizacja. Zawsze, kiedy macie szansę wypróbować coś, czego wcześniej nie próbowaliście, próbujcie, bo zawsze jest to lepsze niż nie próbowanie niczego nowego i uciekanie się tylko do starych rozwiązań. Czwarta sprawa to jest, żeby obserwować, co dzieje się w branżach, które Was interesują. Oczywiście, kiedy macie kilkanaście lat, możecie jeszcze nie wiedzieć, co chcecie robić w przyszłości. To jest całkowicie normalne i nawet dobre moim zdaniem. Natomiast jeżeli macie kilka branż, które Was interesuje, obserwujcie, co się dzieje na tej scenie. Na przykład interesuje Was literatura, moda i powiedzmy finanse. Obserwujcie, co się dzieje w tych trzech kategoriach. Niesamowicie ważne jest dla rynku pracy, żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje. Będziecie mieć ogromną przewagę nad innymi osobami, które chcą się dostać do tych samych firm albo po prostu wejść w te same rzeczy, rozpocząć nawet tego samego rodzaju biznesy, kiedy będziecie od lat, już od młodszego wieku oczytane, będziecie dokładnie wiedziały, co się dzieje, jakie są trendy na tym rynku. Ja na przykład czytam Financial Times i czytam Business of Fashion, bo to są dwie takie główne dziedziny, które mnie interesują. Bycie oczytanym jeszcze nigdy e, nikogo nie ugryzło w tyłek. Bardzo polecam być oczytanym w dziedzinach, które Was interesują. Ostatnia, piąta sprawa to są eventy. I co za tym idzie, kontakty. Prawda jest taka, że w każdym, ale to każdym chyba zawodzie sieć kontaktów, którą macie, to jest Wasz największy atut. I słyszałam kiedyś gdzieś takie zdanie, że your network is your net worth. Jest to prawda. Dlatego chodzenie na eventy, gdzie możecie poznać ludzi, którzy się obracają w tym, co wy będziecie chciały robić.
Albo uczestniczenie w warsztatach, chodzenie na wykłady od y, osób, które osiągnęły już dużo w tej dziedzinie. Te rzeczy są zawsze nie tylko cenne, jeżeli chodzi o informacje, które zdobędziecie, ale o kontakty, które zdobędziecie. Myślę, że ważne jest, w polskim społeczeństwie wciąż jest trochę taki shame położony na używanie swoich kontaktów, natomiast nie bójcie się tego, to jest naprawdę ważna sprawa, nie oczywiście w złym tego słowa znaczeniu, ale prawda jest taka, że jeżeli ktoś ma dać staż lub pracę komuś, kto ma świetne kwalifikacje, a komuś, kto ma świetne kwalifikacje i tą osobę się jeszcze zna i lubi, no to chyba wiecie, która osoba zostanie wybrana. Plus, last but not least, ilość wiedzy, którą zdobędziecie na takich eventach od takich osób jest ogromna, bo te osoby po prostu mają już lata i lata doświadczenia. Słuchajcie, to było wszystko na dzisiaj. Przepraszam za nagłą zmianę światła. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie mi kciuka w górę i dajcie znać, jakie filmy o podobnej tematyce, a może innej tematyce chciałybyście zobaczyć na moim kanale następnym razem. Trzymajcie się ciepło i widzimy się wkrótce. Pa!